Dlaczego Ekstraklasa na przestrzeni lat odniosła tak duży spadek poziomu gry? Polskie kluby grające w lidze nie potrafią od lat wyjść poza granice naszego państwa, aby mierzyć się na arenie międzynarodowej i godnie reprezentować nasz kraj w klubowych rozgrywkach. Jak wyglądała przeszłość polskiej klubowej piłki nożnej? Jak to się zaczęło i czy jest jeszcze jakaś nadzieja dla polskich drużyn? Temat ten dotyczy każdego kibica, który interesuje się polskim futbolem. W tym filmie poruszymy najważniejsze czynniki, które mogły wpłynąć na obecną sytuację Ekstraklasy i przyjrzymy się historii polskiej ligi piłkarskiej. Aby zrozumieć ten temat i poznać piękną historię polskiej ligi, trzeba przenieść się do samych jej początków, a konkretnie do dnia trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, kiedy to Ł K S Łódź z Bytowią Bytom rozegrał pierwszy mecz polskiej ligi, który odbył się na dzisiejszym stadionie Widzewa Łódź. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem Ł K S-u dwa do zera. W tamtym sezonie to Wisła Kraków zdobyła Mistrzostwo Polski, a rok później tytuł ten przejął Pogoń Lwów. Kilka lat później, a dokładnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, Polska Liga została wstrzymana na wskutek drugiej wojny światowej i dopiero trzy lata po wojnie powróciły te rozgrywki. Warto zaznaczyć, że w tym czasie mistrza Polski wyłaniało się systemem pucharowym, odmiennym od dzisiejszych standardów ligowych. Po wojnie pierwszą drużyną, która zdobyła Mistrzostwo Polski, była Gwardia Warszawa. Co ciekawe, drużyna ta dopiero weszła do ligi i był to pierwszy sezon ligowy tej drużyny. Jaki klub jednak zdobył najwięcej tytułów mistrzowskich w historii Ekstraklasy? Jak podaje T V P Sport, klubem, który najwięcej razy wygrał polską ligę, jest Legia Warszawa, która na swoim koncie ma piętnaście tytułów mistrza. Drugie miejsce w tej klasyfikacji zajmuje Górnik Zabrze z czternastoma tytułami, a trzecie miejsce należy do Ruchu Chorzów, który może się popisać trzynastoma tytułami mistrzowskimi w historii Ekstraklasy. Zanim przejdziemy dalej, to chcielibyśmy Cię zachęcić do zasubskrybowania tego kanału i dołączenia do naszej piłkarskiej społeczności. Przechodząc do innych statystyk, przyjrzyjmy się teraz najlepszym strzelcom polskiej ligi. Ernest Pchol, zawodnik Ruchu Chorzów i Górnika Zabrze w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, zdobył aż sto osiemdziesiąt sześć bramek. Ernest Wilimowski. Strzelił on aż sto sześćdziesiąt dziewięć bramek, grając głównie dla Ruchu Chorzów i Zagłębia Sosnowiec w latach trzydziestych i czterdziestych dwudziestego wieku. Włodzimierz Lubański, autor stu pięćdziesięciu pięciu bramek w Ekstraklasie. Zawodnik ten to legenda polskiego futbolu, występująca w barwach Górnika Zabrze i G K S Katowice w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt.
Dużo osób zastanawia się, czy kiedykolwiek polskie kluby osiągały sukcesy na arenie międzynarodowej. Co ciekawe, odpowiedź brzmi tak. Sukcesy polskich drużyn piłkarskich na przestrzeni lat były bardzo zróżnicowane, ale kilka klubów odniosło znaczące osiągnięcia w rozgrywkach międzykrajowych. Zdobycie Pucharu Intertoto UEFA w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku przez Górnik Zabrze. Dotarcie Legii Warszawy do ćwierćfinałów rozgrywek Pucharu Mistrzów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Dotarcie Górnika Zabrze do finału Pucharu UEFA w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Co ciekawe, klub ten znalazł się w finale dzięki rzucie monetą, a spotkanie niestety zakończyło się porażką z Manchesterem City dwa do jednego. Dotarcie Widzewa Łódź do półfinału Pucharu UEFA na przestrzeni lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Spore osiągnięcie uzyskała także Wisła Kraków, która w latach dwa tysiące do dwa tysiące sześć regularnie grała w pucharach europejskich, a w dwa tysiące czwartym roku doszła do jednej ósmej finału UEFA Champions League. Po tej pięknej historii każdy kibic może zastanawiać się, dlaczego polskie zespoły kiedyś osiągały tak duże sukcesy na arenie międzynarodowej, pomimo tego, że Polska była okupowana, a jakikolwiek rozwój sportowy był bardzo utrudniony. Wyodrębnijmy trzy ogólne czynniki, które potencjalnie mogły wpłynąć na tak dobrą sytuację polskich klubów w dawnych czasach. Numer jeden. Piłkarze. W przeszłości polskie kluby mogły cieszyć się dużym zbiorem polskich utalentowanych zawodników. Polscy piłkarze nie emigrowali do zagranicznych klubów, tylko zostawali w kraju, by rywalizować między sobą. Oprócz tego warto zaznaczyć, że wyjazd z kraju był utrudniony, a mieszkanie za granicą nie było tak dostępne jak w dzisiejszych czasach. Numer dwa. Konkurencja i poziom ligi. W przeszłości Ekstraklasa mogła się cieszyć wyjątkowo wysokim poziomem rywalizacji, a silne kluby napędzały siebie nawzajem, podnosząc poziom gry. Numer trzy. Słynna polska szkoła piłkarska. Nasza ojczyzna posiadała silne szkoły piłkarskie, szkolące starannie młodych zawodników, którzy byli dobrze przygotowywani do swoich obowiązków na boisku. Zamknijmy teraz rozdział przeszłości i przejdźmy do czasów teraźniejszych, w których to polskie kluby notują wyraźny spadek umiejętności, a ich poziom gry jest czasem wręcz tragiczny. Aktualnie to aż siedem polskich klubów walczy o Mistrzostwo Polski, a drużyny, które potencjalnie mają zostać mistrzami, przegrywają z klubami pierwszoligowymi. Dlaczego tak się dzieje? Ponownie wyróżnijmy trzy ogólne potencjalne przyczyny. Numer jeden. Obecni zawodnicy. Na przestrzeni ostatnich lat możemy zauważyć, że piłkarze, którzy występują w polskich klubach, nie posiadają dobrych umiejętności piłkarskich, a zarządcy klubów, którzy przeprowadzają transfery, starają się ściągnąć jak najtańszych piłkarzy, a tylko niewielki procent ze wszystkich zawodników wykazuje się jakimikolwiek umiejętnościami piłkarskimi. Ściąganie tanich piłkarzy, którzy mają niższy poziom umiejętności, skutkuje tym, że w polskich rozgrywkach ligowych zawodnicy grają na pół gwizdka, natomiast w pucharach europejskich starają się pokazać z jak najlepszej strony, ponieważ chcą zostać zauważeni przez lepszy europejski klub. Numer dwa. Chęć zarobienia pieniędzy przez zarządy klubów. Każdy kibic jakiegokolwiek polskiego klubu może zauważyć, że jeśli jakiś piłkarz zacznie się wykazywać dobrymi umiejętnościami piłkarskimi, to zostaje praktycznie od razu sprzedany za granicę. Tak właśnie funkcjonują polskie kluby, a przykładem tego jest sprzedanie Michała Skórasia z Lecha Poznań czy Ernesta Muciego z Legii Warszawy. Najwyraźniej zarządcy nie dbają o interesy klubów, tylko o to, by zarobić jak najwięcej pieniędzy na dobrych zawodnikach. Niestety tego typu system jest w tych czasach bardzo powszechny i można stwierdzić, że w jakimś stopniu zniszczył polskie kluby. Numer trzy. Brak odpowiednich zarządców klubowych. W Polsce nie ma wystarczająco bogatych przedstawicieli klubowych, którzy będą w stanie utrzymać dobrych piłkarzy, a dużym sponsorom nie opłaca się wspierać klubów, które nie osiągają żadnych sukcesów na arenie międzynarodowej. Dlatego pieniądze ze sponsoringu w polskich ligach są bardzo niskie. I tutaj niektórzy może się zastanawiają, dlaczego do polskiej ligi nie przyjdzie arabski szejk i nie wykupi klubu, jak to często ma miejsce w Europie. Sytuacja tutaj jest podobna jak ze sponsorami, tylko że w tym przypadku bogaci prezesi arabscy szukają klubów, które w swojej historii mają już jakieś osiągnięcia i są dość znane na świecie. Przykładami takich klubów są Manchester City, Newcastle czy P S G. I dlatego możemy tu zauważyć niestety pewnego rodzaju błędne koło, które nie pozwala nam wybić się i pokazać z dobrej strony na arenie międzynarodowej. Czy jednak jest jakaś szansa na zmianę i poprawę sytuacji polskich klubów? Niestety w dzisiejszych czasach piłka nożna to wielki biznes, w którym liczą się głównie pieniądze. Polska nie należy do najbogatszych krajów, więc wątpliwe jest, aby sytuacja w najbliższych latach się poprawiła. Lecz przyszłość może zaskoczyć i wszystko kiedyś ma szansę się odmienić. Nie wiemy, co będzie za kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, więc wszystko jest teoretycznie możliwe. A co ty myślisz na ten temat? Czy Ekstraklasa i inne polskie ligi mają szansę odmienić się? Daj znać w komentarzach.